Ciekawy jesteś, ile kosztuje jedzenie w Kostaryce? Sprawdźmy to. Cześć, jestem Angelika. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o cenach jedzenia w Kostaryce, w której obecnie mieszkam. Gdy robimy zakupy, najbliżej nas jest Samara i na przykład lokalna Feria. Zobaczcie, w środku z woskiem. Kosztował 5000 kolones. Ale gdy naprawdę chcemy oszczędzić, jeździmy raz w tygodniu do Nikoi na większe zakupy. Tam kupujemy warzywa, owoce, mięso, suche produkty. Trzy duże worki zakupów warzyw i owoców. 27 tysięcy kolones, czyli około 200 zł. Kiedy decydujemy się gotować w domu, koszty są znacznie niższe. Na przykład zakupy dla naszej całej rodziny kosztują na tydzień około 85 tysięcy kolones, czyli około 630 zł. Czasem jednak lubimy pójść do restauracji. Lokalna kuchnia jest tutaj niesamowita. Nasza ulubiona to lokalna soda. Soda La Perla, numero una in Costa Rica. Casados, świeże ryby, uwielbiamy te smaki. Krewetek w restauracji nakładają powie kuchni po parę sztuk, a tutaj mamy cały talerz. Mamy akurat casado, typowy obiad kostarykański.
Mama, ja mam ogórki, jak ty.
Ryba, fasola, warzywa, ryż. Ciek ma gallo pinto z salsą z kurczakiem. On bardzo lubi tego kurczaka.
Jeszcze czekam na jajka tylko. I teraz śniadanie kompletne.
Ale co z cenami? Średni koszt posiłku wynosi od 3000 do 7000 kolones, czyli około 22 zł do 52. Co ciekawe, fast food tutaj, jak McDonald's czy pizza, jest tutaj dość drogi, nawet droższy niż w Polsce. Nie wspominając o importowanych produktach, które są znacznie droższe. Nawet na przykład czekolada Milka, mała, 9 zł. Właśnie bułeczkę dla dzieci za 2100 kolones, czyli 15 zł około. Mój mąż jest z zawodu kucharzem i również ma swój kanał na YouTubie pod nazwą selfMAC. On również docenia możliwości, jakie daje mu Kostaryka, zwłaszcza w kontekście zdrowych i świeżych składników. Niestety niektórych produktów z Polski po prostu tu nie ma, jak twaróg czy śledź. Niektóre inne importowane produkty są o wiele droższe. Chcę Wam również dać kilka wskazówek, jak zdobyć dobre produkty za rozsądną cenę, nie tylko w Kostaryce. Najważniejsza jest dobra relacja ze sprzedawcą. Często, kiedy jednak znamy sprzedawcę, otrzymujemy lepsze produkty, a czasami nawet gratisy.
Dobrze jest mieć dobre relacje ze sprzedającymi, bo często Ciebie poznają, jak przychodzisz drugi raz. Teraz mamy dzisiaj awokado. Dostaliśmy gratis. Uuu, dziękujemy. Muchas gracias. Jak widzicie, jedzenie w Kostaryce może być drogie, ale są sposoby, aby to zrównoważyć. Kluczem jest odpowiednie budowanie swego budżetu, gotowanie w domu, korzystanie z lokalnych produktów i budowanie relacji z lokalnymi dostawcami. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do subskrybowania naszych kanałów. Czekamy na Wasze pytania i sugestie na temat przyszłych filmów. Do zobaczenia!